Ależ spryt Zełenskiego, znajdujący się pod presją mocarstw, żądających jego ustąpienia albo rezygnacji, przyjeżdża do Warszawy i godzi dwa polskie ośrodki polityki zagranicznej, które godnie się opowiadają za wsparciem Ukrainy bez stawiania warunków przeprowadzenia wyborów i poddawania pod wątpliwość legitymacji prezydenta Zełenskiego. Banalnie łatwo przeprowadzać tego typu rzeczy w symulacjach, grach strategicznych czy grach planszowych, ale bardzo trudno w rzeczywistości, a to się właśnie dzieje. I świadczy to o wielkim talencie politycznym komika, jak jest nazywany Zełenski. Czy Zełenski się utrzyma, jak długo, to pokaże czas, ale partię polską rozegrał bardzo zręcznie, to trzeba przyznać, i przy okazji zjednoczył całą polską klasę polityczną wokół wsparcia Ukrainy, no poza Konfederacjami. A jak Państwo oceniają tą wizytę? Oto pytanie na dziś. Dziękuję bardzo.